Cześć, ja nazywam się Zygmunt. Dziś rozwiążemy siódmą lekcję Pythona, czyli kontynuujemy kurs czternasty w programie PixBlocks. Tematem lekcji są pętle. Jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynajmy. Pierwszy przykład pokazuje, że czas na trudniejsze zastosowanie pętli for. Oto jeden z nich. Tworzenie piramidy. Na początku do zmiennej height za pomocą metody MethodShow pobieramy wysokość piramidy. Int przed metodą oznacza konwersję na zmienną typu integer, czyli liczbę całkowitą. Zmienna a oznacza odległość od lewej strony, w którym mamy zacząć rysować gwiazdki. Zmienna b mówi, ile w danej linijce mamy rysować gwiazdek. W pierwszej będzie to jeden. Wewnątrz pętli for, która się wykona tyle razy, co nasza wysokość piramidy. W pierwszym kroku mnożymy znak spacji przez zmienną a. Oznacza to przesunięcie od lewej strony i dopiero potem drukujemy gwiazdkę, bo zmienna b wynosi jeden. Następnie do zmiennej b dodajemy dwa, a zmienną a pomniejszamy o jeden. Przykład drugi pokazuje, że pętla for może zawierać dodatkowe argumenty. W tym przypadku jest to zakres od do. Dana pętla wykona się od pięciu do dziewięciu. W pierwszym zadaniu mamy napisać pętlę, która wypisze liczby od piętnastu do trzydziestu czterech. Robimy to analogicznie do przykładu wyżej. W drugim zadaniu mamy napisać program, który dla dziesięciu kolejnych liczb naturalnych wypisze sumę poprzedników. Najpierw tworzymy zmienną result, w której będziemy zapisywać nasz wynik. Na początku równy jest on zero. Następnie w pętli co krok do naszej zmiennej dopisujemy wartość, którą pobieramy z listy input. Następnie wynik wypisujemy. W zadaniu trzecim musimy napisać program, który dla dziesięciu kolejnych liczb naturalnych wypisze ich wartość do sześcianu. Tu w pętli co krok pobieramy naszą wartość z listy. Podnosimy do kwadratu za pomocą podwójnej gwiazdki, która oznacza potęgę, a że do sześcianu, to dopisujemy trzy. Przykład trzeci pokazuje nam, że naszym zakresem pętli może być także lista input, podana na wejściu. Tu pętla wykona się tyle razy, jaką mamy podaną liczbę w inpucie. W zadaniu czwartym mamy wypisać kolejne liczby w podanym zakresie za pomocą funkcji range oraz pętli for. Pierwsza liczba podana na wejściu to początek zakresu, natomiast druga to zamknięcie. Podany zakres jest obustronnie zamknięty. Żeby tak się stało, to końcowy zakres musimy wtedy o jeden zwiększyć. W zadaniu piątym mamy wypisać słowo PixBlocks tyle razy, co wynosi liczba podana na wejściu w inpucie.
W zadaniu szóstym jest podobnie. Tu mamy wypisać podane słowo podaną ilość razy, ale wszystko musimy pobrać z listy input. Najpierw pobieramy ilość, a później co drukujemy. W zadaniu siódmym mamy narysować prostokąt za pomocą gwiazdek. Zrobimy to w ten sposób, bo mimo że nie jest napisane, program wymusza, że pierwsza wartość to szerokość, a druga to wysokość prostokąta. W zadaniu ósmym mamy napisać program, który wypisze podwójne dane słowo na wejściu. Pamiętajmy, że zapis plus równa się to skrócony zapis input równa się input plus input. Przykład czwarty podobny jest do przykładu pierwszego. Pokazuje nam, w jaki sposób możemy zrobić połowę piramidy właśnie z przykładu numer jeden. W zadaniu dziewiątym na podstawie poprzedniego przykładu mamy zrobić trzy połówki piramidy. Tu pokazuję sposób na piechotę. Zadanie dziesiąte jest bardzo podobne do poprzedniego. Za pomocą pętli for mamy stworzyć tyle połówek piramid, ile będzie mówiła liczba podana na wejściu. W zadaniu jedenastym mamy stworzyć połowę choinki ze słowa PixBlocks. Do zmiennej P zapisujemy PixBlocks, a do zmiennej S nic nie zapisujemy. W pętli for, gdzie długość pobieramy z tablicy input, do S, które było puste, dopisujemy kolejne litery. Wykorzystujemy do tego operator modulo i funkcję len. Przykład numer pięć pokazuje nam użycie pętli w pętli. Ten zapis skraca liczbę użytych linijek kodu. W zadaniu dwunastym mamy stworzyć program, który stworzy piramidę z liczb. Podana liczba na wejściu określa wysokość piramidy. Daną liczbę wypisujemy tyle razy, co jej wartość, czyli jedynkę raz, dwójkę dwa, trójkę trzy i tym podobne. Tu musimy pamiętać, żeby koniec zakresu domknąć przez dodanie jedynki, a przy wypisywaniu konwertować liczbę i na string. W zadaniu trzynastym mamy narysować połowę rosnącej choinki. Na wejściu mamy podane, ile tych choinek ma być, ale nie rysujemy pierwszej, bo nie ma sensu rysować jednej gwiazdki i dlatego przedział mamy od dwóch. W drugiej pętli zaczynamy przedział od jeden, żeby nie rysować pustego pola, czyli zero gwiazdek. Ale jak zaczęliśmy od jeden, to wtedy na końcu przedziału musimy dodać jeden. W zadaniu czternastym musimy narysować pełną rosnącą choinkę. W pętli for dla k najpierw dopisujemy spację, żeby odsunąć gwiazdki od boku i na sam koniec gwiazdkę. Więcej gwiazdek dopisuje pętla L, ale za pierwszym razem nic nie dopisuje. W pętli for j zmienna s jest na początku zerowana. W zadaniu piętnastym mamy napisać program, który wypisze każde słowo czterokrotnie. Robimy to pętla w pętli. Najpierw pobieramy słowo, a w drugiej pętli je wypisujemy cztery razy.
W zadaniu szesnastym musimy napisać program, który wypisze wszystkie słowa podane na wejściu czterokrotnie. Tu jest na odwrót do poprzedniego zadania. Pierwsza pętla wykona nam się cztery razy, a w środku pętla za każdym razem wypisze wszystkie słowa. W zadaniu siedemnastym mamy obliczyć i wypisać wynik potęg o podanych podstawach i wykładnikach. Używamy tu metody split do wyciągnięcia konkretnego elementu. Tu taka uwaga, zero do potęgi zero to jest jeden, ale zero do potęgi pierwszej i każdej następnej to już jest zero. W zadaniu osiemnastym mamy wypisać sumę liczb w podanych ciągach liczbowych. Robimy to w dwóch pętlach. Pierwsza wyciąga nam liczbę z całej linijki do zmiennej numbers za pomocą metody split, a druga pętla wewnątrz je dodaje. W zadaniu dziewiętnastym mamy napisać program, który połączy dwa podane ciągi znaków, biorąc na przemian jeden znak z każdego łańcucha. Oba ciągi znaków są o tej samej długości. Realizujemy to też za pomocą dwóch pętli. Pierwsza najpierw wyciąga do zmiennej a i b ciągi znaków, a druga wewnątrz do zmiennej new dopisuje w każdym kroku literę z jednego i drugiego ciągu, zmieniając co krok pozycję w tych ciągach. Przykład sześć pokazuje nam, że polecenie break wewnątrz pętli for powoduje natychmiastowe zatrzymanie pętli. W tym przypadku program wypisuje liczbę od jeden do dziesięciu do momentu, gdy liczba wyniesie sześć. W zadaniu dwudziestym za pomocą iteracji po pętli oraz polecenia break wypisz kolejne liczby podane na wejściu do momentu, gdy dana liczba jest podzielna przez cztery. Zadanie podobne do poprzedniego przykładu. Używamy tu tylko operatora modulo. Przykład siódmy pokazuje polecenie continue wewnątrz pętli for. Powoduje ono przerwanie trwającego cyklu. W tym przypadku pętla for wypisuje liczby kolejno od jeden do dziesięciu, pomijając liczby pięć i siedem. W zadaniu dwudziestym pierwszym, wykorzystując polecenie continue, wypisz liczby podane na wejściu, pomijając liczby podzielne przez trzy. Tu musimy wykorzystać ponownie operator modulo. W zadaniu dwudziestym drugim wypisz liczby w zakresie od jeden do stu, pomijając liczby podzielne przez liczbę podaną na wejściu. Wykorzystaj słowo kluczowe continue. Zadanie podobne do poprzedniego. Przykład ósmy pokazuje nam, że kolejne argumenty pętli for odpowiadają za przeskok między podanym zakresem. W tym przykładzie mamy zakres od zera do dziesięciu, lecz wykonuje się on co drugi raz. W zadaniu dwudziestym trzecim napisz program, który wypisze co trzecią, zaczynając od zera, liczbę podaną na wejściu. Wykorzystujemy tu funkcję len, która zwróci nam długość tablicy.
W zadaniu dwudziestym czwartym wypisz podane słowa, najpierw wypisując co drugie z małych liter, wykorzystując lower, a następnie co drugie z wielkich liter, wykorzystując tym razem upper. W tym przypadku wielkich liter zacznij wypisywać od drugiego słowa. Robimy to w dwóch pętlach, zaczynając w różnym miejscu i używając raz metody lower, a raz upper. W zadaniu dwudziestym piątym musimy napisać program, który wypisze co drugie podane słowo. Zadanie na utrwalenie, bo dość łatwe. Przykład dziewiąty pokazuje, że funkcja range umożliwia także odliczanie od większej liczby, a także następnie odejmowanie od niej pewnej wartości. W tym przypadku odliczamy od dziesięciu do zera wyłącznie. Podana jako trzecia argument liczba minus jeden oznacza, że odejmujemy jeden od poprzedniej liczby w pętli. W zadaniu dwudziestym szóstym wypisz liczby w podanym zakresie od większej do mniejszej włącznie. Wykorzystaj funkcję range wraz z ujemnym trzecim argumentem. Zwróć uwagę, żeby było włącznie, musimy od mniejszej liczby odjąć jeszcze jeden. Zadanie dwudzieste siódme jest podobne do poprzedniego, ale teraz musimy sprawić, aby wypisać co trzecią liczbę od większej do mniejszej. Tym razem po prostu trzeba użyć minus trzy, a nie minus jeden. Zadanie dwudzieste ósme jest też podobne. Wypisz parzyste liczby od podanej większej liczby do mniejszej. Większa liczba jest zawsze parzysta, więc tym razem robimy minus dwa. W zadaniu dwudziestym dziewiątym musimy napisać program, który wypisze podane słowa w odwrotnej kolejności. Wykorzystujemy tu funkcję len. Żeby zakres był domknięty, musimy zrobić do minus jeden, a nie do zera. Przykład dziesiąty pokazuje nam odwrócenie ciągu cyfr. Zademonstrowany jest prosty sposób, by odwrócić dowolny ciąg znaków. Przypisujemy go jednocześnie do nowej zmiennej, by móc go później użyć w kodzie. W zadaniu trzydziestym, wykorzystując poprzedni przykład, napisz program, który odwróci podane słowo na wejściu. Jedyna różnica między przykładem a zadaniem jest taka, że tu musimy zmienną pobrać z listy input. W zadaniu trzydziestym pierwszym napisz program, który wypisze odbicie lustrzane danych słów po tym słowie. Musimy tu zrobić zagnieżdżoną pętlę. Przy dodawaniu następnych znaków musimy pamiętać, żeby od k odjąć jeden. Poniżej mamy zabawy, które są czystymi lekcjami do poćwiczenia nowo poznanej wiedzy z kursu. W tej lekcji to już wszystko. Zapraszam do kolejnych. Żeby nie przegapić, zasubskrybuj kanał poniżej. Do zobaczenia. Cześć!